Dobra, odcinek szósty. Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Razem to jest Vlog Dobra 2, sezon drugi, czyli Vlog Dobra 2, odcinek szósty. Dzisiaj w programie występujemy ja na planie. Więc wszystko będzie dobrze. I śnieg znów spadł, śnieżne vlogi. Śnieg już spadł, śnieżne vlogi. Śnieżne vlogi. Już śnieg spadł, wszystko rozpadło się. Śnieżek jest na dworze, śnieżny vlog. Nazwać to. Wszystko mówię wam. Śnieg spadł, super wszystko jest. Lubię drzemę. Ja się nie dam złemu. Okej, dzięki. To tyle na ten odcinek. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Oraz ja wiem, co robię. Oglądajcie. No i inne rzeczy róbcie. No dobra, na razie. Pa, pa.